Cześć, nazywam się Robert Zalikhov i jestem ze Wschodu. A dzisiaj chciałbym powiedzieć Tobie, jak możesz włączyć swoją motywację. Pewnie każdemu z nas zdarzało się, że wpadamy w taką rutynę lenistwa lub braku motywacji. Wracasz z uczelni, pracy czy z siłowni, padasz na sofie lub na łóżku i zaczyna się od tego, że mija piętnaście minut, później godzina, a nawet dzień, a za chwilę już nie wiesz, po co ty codziennie wstajesz z łóżka i dlaczego ty to wszystko robisz. Dziś chciałbym powiedzieć o kilku trikach, których ja się nauczyłem i z których korzystam, by szybciej wychodzić z emocjonalnego dołku. Mówię tu o szybkim wychodzeniu, ale tak na dobrą sprawę mam na myśli metody, które pomagają mi przyspieszyć ten proces. Nie jestem lekarzem, a te techniki nie są klinicznie sprawdzone. Staram się po prostu przekazać Ci kilka trików, które mogą przyspieszyć powrót do działania. A więc jeżeli masz klinicznie potwierdzoną depresję, to pamiętaj o pomocy specjalisty, a te wskazówki potraktuj jako dodatkowe działanie. Podstawy za nami, lecimy dalej. Krok pierwszy. Zacznij od robienia czegoś małego. Wyobraźmy sobie sytuację. Rozmawiamy ze znajomym i on opowiada nam o nowej inicjatywie klubu sportowego. Jesteśmy zachwyceni. Wracamy do domu, zabieramy się za zakup sprzętu i zastanawianiem się nad tym, co ubierzemy na zajęcie. A za kilka chwil już jesteśmy na pierwszym treningu. To, co się teraz wydarzyło, to jest sekwencja działań. Inspiracji, motywacji i samego działania. Tylko musimy pamiętać, że ta sekwencja nie jest sekwencją liniową, tylko jest sekwencją pętlową. A więc możemy się zabrać do tej pętli od dowolnego punktu. W praktyce oznacza to, że nie mając ani inspiracji, ani motywacji, możemy od razu zabrać się za działanie. Jak to? A pomyślmy sobie, jak dużo motywacji lub inspiracji potrzebujemy do tego, żeby umyć zęby lub skoczyć pod prysznic. Dokładnie. A więc wybierz to, co jest najprostsze dla ciebie i zacznij od tego.
Posprzątaj w pokoju. Skocz pod prysznic. Załóż coś ładnego i już poczujesz różnicę. Wskazówka numer dwa. Nie bój się zaczynać od początku. Jeżeli masz natłok rutynowych zadań, które nie wykonywałeś w ostatnie dni, zresetuj je. Załóżmy, chciałeś codziennie wykonywać kilka telefonów do klientów, albo miałeś codziennie pisać pięćset słów do swojej pracy inżynierskiej czy magisterskiej. Po powrocie do działania nie próbuj wszystkiego nadrobić jednego dnia. Czasami warto zacząć od początku, jakby to był pierwszy dzień i jakbyś nie miał żadnych zaległości. W kolejnych etapach działania możesz rozłożyć zaległości, żeby łatwiej je było nadrobić. Wskazówka numer trzy. Przygotuj sobie kamienie milowe motywacji. Co to oznacza w praktyce? To, że musisz przygotować się i zebrać materiały motywujące. Załóżmy filmiki lub jakieś artykuły, które pomagają Ci wskazać Twoje cele oraz pomagają rozwiązać trudne sytuacje. Jest to działanie bardziej zachowawcze, ale w sytuacji, kiedy nie wiemy, po co mamy wstawać z łóżka, lepiej mieć to przygotowane. Przypomina to nam o celach i zadaniach, po które idziemy do przodu. Zbieram materiały, książki, artykuły i filmiki, które za każdym razem, jak mnie inspirują, dodaję do swojego kalendarza lub notesu. Później, raz na dwa tygodnie lub raz na tydzień, kalendarz przypomina mi o tym, że muszę coś obejrzeć lub przeczytać. Jeżeli wpadłem w wir braku energii lub motywacji, chcący czy niechcący, telefon przypomni mi o tym, co muszę obejrzeć, żeby wrócić na tor rozwoju. Ostatnia wskazówka, ale nie najmniej ważna. Miej plan powrotu do działania. Zauważyłem, że u mnie do braku motywacji i działania dochodzi głównie podczas przygotowania się do jakichś poważnych wydarzeń, takich jak sesja lub konferencja, oraz w natłoku codziennych obowiązków. W tej sytuacji organizm daje tobie znać, że tego jest za dużo i nie jest w stanie wszystkiego wykonać. Wyobraźmy sobie sytuację, że dawno nie ćwiczyłeś i poszedłeś na, siło- na siłownię. I jednego dnia wykonałeś dobry godzinny trening.
Tak wymęczyłeś swój organizm, że jest wielka szansa, że na następny trening za parę dni nie będziesz w stanie nawet wstać, bo będzie cię wszystko bolało. Tak samo w sytuacji wyjścia z emocjonalnego dołku. Przygotuj sobie plan. Pierwszego dnia zacznij od posprzątania biurka lub pokoju, a następnego dnia dokładaj kolejne działania. To wszystko zależy od ciebie, ale najważniejsze mieć to poukładane. Mam nadzieję, udało wam się wyłapać kilka przydatnych wskazówek z tego filmika. W komentarzach możecie zamieszczać swoje rozwiązanie na wsparcie motywacji i szybszego powrotu do działania. Jak wiecie, na tym etapie nie walczę o światowy zasięg tego bloga, ale i tak mi będzie miło, jeżeli polubicie ten filmik, skomentujecie lub udostępnicie znajomym, którzy są teraz w sytuacji zwalczania lenistwa. Do zobaczenia!